Siema widzowie, witam was w kolejnym odcinku i dzisiaj reagujemy na tornada. E, będziemy właśnie teraz obserwować, jakie są tornada właśnie, jakie wielkie, czy duże, małe. Przejdźmy do oglądania, dobra. Tutaj mamy jakiegoś, jakiś typek coś tu nagrywa, ale nie widzę tutaj tornada. A widzę już, jakie ogromne. Ole hi wichura, ja pier... Ja cię kręcę, dwudziesty drugi. Co tutaj jest? O ja cię. Ale tornado. Boże, ale porywa. Ej no, jo. Jo. Chłopie, współczuję. Jak ty, jakim ty cudem jeszcze w tym aucie siedzisz, to ja nie wiem. Chłopie, cię to tornado porwie z autem. No i no w sumie on będzie bezpieczny, bo te poduszki się powinny aktywować. Wow! Ale mu tam rozwala. Ja, ale tu, o kurde, nie, to jest A I? Nie, to jest prawdziwe, czy to jest A I? Nie, to, dobra, to chyba prawdziwe. Ej, Boże święty. Ej, to są największe tornada, jakie widziałem. Ja cię kręcę. Ale wichura. We Francji. dwudziestego drugiego, ja. Jo, ale zniszczyło. Ale tornado. Jo, ale porywa. O kurde. Nie no, chłop. W Polsce to jest? W Polsce. Luksemburg. Nie kojarzę, ale dobra. Widzę, że mocno tam wieje. Ale szczelił tam piorun. Jo! O kurde, jak te dzieci piszczą. Jezu, jak porywa. Ej, co się tam stało? Dobra, nieważne. F cztery, o kurde, to jest zagrożenie. Maria, e, aha, Włochy, Włochy. Jo, Włochy. O kurde. Ale to wygląda. Ja pierdzielę. O kurde. O kurde. Jakie wielkie. Co tam się powstaje to tornado? O kurde. <gasps> Co? Co to się tak błysło? O, współczuję. Ale szczeliło.
O kurde, tam to się musi dziać dopiero. Boże, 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 co się dzieje z tym światem? No naprawdę, powiem, że przemocne, przemocne. O, kot mi tu chyba uciekł. Jest tu nadal? Nie. A jest tu nadal kotek. Jo! To jest w Polsce? Ty, jak wielkie! Bra Brawelewczyk? Co to? Braweleckik? Nie wiem, co to. dwa tysiące dwunasty. O kurde. Um, no dobra, tutaj jest znowu w Polsce. A nie, to jest to samo. Ja, ale porywa. Boże święta. Ja cię kręcę. Ojejku, ale rąbnie w ten dom. Pa, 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 pa. O, ale rąba, patrz, patrz. Ja się bał być w takim domu normalnie, koło tornada takiego wielkiego. To jest F jeden? Ja pier... <laughs> W Austrii. <laughs> W Austrii, no serio. O, tutaj się chyba tworzy dopiero, ja widzę. Ojejku, ja ci współczuję, kobieto. Ja ci tutaj współczuję. A to jest, no, to jest z tego <laughs> germańskiego, ten, z Niemiec. F dwa tutaj jest. dwa tysiące dwudziesty pierwszy? F dwa, dobra. Znowu we w Niemcach. E, Ber, Ber, Merfen, no, nie wiem. O, w Rosji, o kurde, F, F trzy, ja, dwa tysiące czternasty. Yo. Boże święta. O nie! <laughs> Patrz, patrz, wrąbię komuś. Wrąbię komuś dom. O, co te domy takie słabe? Co jest grane? Tak na hita poszło to? Ja pier... O kurde, no tutaj to jest porywsko. W Rosji znowu. Ty, jak porywa. Yo. Ej. Co jest grane? Jak to porywa? No jak to porywa, no. Ja cię kręcę. O Boże. <laughs> Jak to porywa. Ale tam jest tornado. Yo. Znowu, czemu ciągle w Rosji? O, tutaj we Włochach znowu. To jest ultra? E, trzeciego maja dwa tysiące trzynastego. No, powiem.
Ale wielkie to. Ej, no kurde. O, <laughs> to nie jest A I przypadkiem? Nie. Nie, to jest... Co to jest, no? Mi to przypomina A I, ale nie, już chyba nie tak. Nie, chyba to nie jest A I. Nie, nie, chyba normalne. O, no to już nie jest A I. Nie, chyba A I, bo F dwa chyba tak nie wygląda. Albo? Jo, dwa tysiące osiemnasty, znowu w Niemcach. W Niemcach, Niemcy to chyba, ma, chyba mają bardziej przewalone niż my. O kurde. No musiałeś zamknąć drzwi. Musiałaś czy musiałeś? <laughs> Jak tam zaczęło się rozlatywać. O Boże, współczuję. Oj, biedne doniczki. Czy co to jest? Czy da to są dachówki? <laughs> Widzieliście na ten dywan? Czekajcie. Widzieliście ten dywan? <laughs> Ten dywan. Ja pier... Ten dywan. Jo, współczuję. A tam drzewko sobie e, spadło. A to co, motor? O kurde. F cztery, no to, no to już nieprzyjemnie, jeśli F cztery. Chodnik, co? Czechina. O Boże. Jo, jo cię kręcę. Ale mu rozjebało szybę. Jo. Ja cię kręcę. Jakie to wielkie. Boże, jak to spada i porywa. Dla mnie to nie jest aż takie śmieszne, bo to naprawdę, sza, naprawdę, to jest taka siła. Boże święto, co tam się u was dzieje? Ja pier... O Boże. To szybę za chwilę im wywali. Szybę im, szybę im wywaliło? Szybę wywaliło? Matko święta. Ja cię... O, to już jest... No to już nie jest fajne. To już nie jest za fajne. A czemu syreny nie wyją? dwa tysiące dwudziesty pierwszy. O kurde, no tamto. A, F trzy i plus, no. W Polsce? F trzy? Ej, co jest grane?
Ej, co jest? Yo. Sier... Sieroniowice? Polska, nie? O kurde, boforowacja, nie, boforowacja. Hello, internet.